Witajcie, jestem Michał Mrowca, urodziłem się w Łodzi. Pewnie jesteście zainteresowani szczegółami odnośnie tego, co studiowałem, gdzie studiowałem, kim byłem, czym się zajmowałem. Więc sprawa pierwsza, moje wykształcenie. Z wykształcenia jestem ekonomistą. Kończyłem ekonomię na Wydziale Ekonomiczno-Socjologicznym Uniwersytetu Łódzkiego ze specjalnością inwestycje i nieruchomości. Moja praca, mój tytuł pracy dyplomowej to rynek nieruchomości o charakterze zabytkowym. To jest pewnie dla Was ciekawostka, ale właśnie dlatego to, co mnie pociąga, to obiekty sakralne. Są to nieruchomości, sami przyznacie, ale jakże piękne, jakże cudowne. Nie wiem, czy wiecie, no już na pewno wiecie, że jestem koproducentem filmu Play, który został wyprodukowany w Łódzkiej Szkole Filmowej. Jest to wyjątkowy, wyjątkowy film, który koniecznie musicie zobaczyć, między innymi na VOD TVP. Dlaczego jest taki wyjątkowy? Bo został nakręcony przez wyjątkowych osoby. Piotr Sułkowski. Kto wystąpił w tym filmie? Joanna Kulig. Wyobrażacie to sobie? Joanna Kulig, Adam Woronowicz. Oni wystąpili w tym filmie. Film Play zdobył ponad 40 nagród na międzynarodowych festiwalach filmowych i brał udział w ponad 100 galach głównych. Wyobrażacie to sobie? Wiedzieliście o tym, że Play to jest tak niesamowity film? Na pewno tego nie wiedzieliście. To teraz już wiecie. Jeszcze jedna ciekawa historia, która może Was zainteresować. Wiecie o tym, że byłem aktorem, oczywiście nie znanym, takim jak Schwarzenegger czy Al Pacino, ale byłem aktorem. Wystąpiłem w filmie Gruby Melon. <laughs> A dlaczego mnie zatrudnili? No dlaczego? Dlatego, że jestem gruby, no nie miałem innego wyjścia. Musieli mnie zatrudnić. I mnie zatrudnili. Ten film zdobył również masę nagród na międzynarodowych festiwalach filmowych, z czego jestem dumny i dumni z tego również są absolwenci Łódzkiej Szkoły Filmowej. Pewnie interesuje Was, dlaczego założyłem konto na YouTubie. No cóż, zrobiłem to po to, żeby pokazywać piękno naszego kraju. Poprzez pokazywanie pięknych zabytków, pięknych nieruchomości, pięknych obiektów sakralnych. I wierzcie mi, są takie w Polsce. Są piękne kościoły w Polsce, które na pewno trzeba zobaczyć. Musicie je zobaczyć. Są przepiękne. Wiecie, jakie jest moje największe marzenie? Zgadnijcie, jakie jest moje największe marzenie. Zdobycie Oscara. Wiem, że może to trochę szalone. Chcę zdobyć Oscara. W związku z tym potrzebuję pieniędzy jako koproducent, jako producent na drogi film. Film będzie kosztował ponad 10 milionów dolarów. Część z tych pieniędzy już mam, ale tak i wiecie doskonale, że bardzo dużo mi jeszcze brakuje. Kto ma zagrać w tym filmie? Same gwiazdy światowego filmu. Czy chcielibyście zobaczyć taki film? Czy chcielibyście, żeby Polak wyprodukował taki film? Na pewno byście chcieli, więc dajcie mi szansę i lajkujcie, wspierajcie mój kanał na YouTubie.